Starczy.
Witam wszystkich, jestem Qbek, a to jest moja nowa seria Magicka. Ze mną jest taki fajny koleś o niku Leojoker. Przywitaj się.
Konnichiwa.
O, dobra. Który gra już to 40 godzin, a ja w to gram 4 minuty. No więc kontrast jest dość spory, ale mam nadzieję, że nie będzie mnie jechał na każdym kroku.
Narzeka.
Co?
Nic, nic.
No dobra.
Stay a while and listen, and I will tell you a story.
Dobra. Nie omijajmy tego.
A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts,
Widzowie, szykujcie popcorn.
Ui, how sweet.
of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires.
Dwóch magików siedzi przy ognisku, smaży kiełbaski i rozmawia z kostuchą.
Well, a story of wizards.
Piękny obrazek.
Once upon a time, in a land known as Midgard,
Co to za niedorobiony umlaut na ta w Midgard?
there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten.
Jako że mam drewniany komputer, to chwilę trzeba na mnie czekać.
With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands.
Wooden computer? A tobie jeszcze się nie ładuje fabuła?
But the Order of Magic instead felt threatened by his
Jeszcze mi się gra nie załadowała.
Lol?
ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan.
A, bo u mnie książka się pokazuje i teraz fabuła jest.
Drewniany komputer? Ja już skipnąłem fabułę.
And so, Grimnir's disciples were expelled
Pewnie teraz czeka na ciebie. No dobra.
Dobra, ja nagrywam, niech se zobaczą.
from the Order, and he himself was for all time imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge.
Co to za latające wyspy?
Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers.
A to są te całe amory, co trzaskają łukiem w dupę.
And of course the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir.
Ten filmik został zablokowany przez ACTA.
Aha. <laughs>
But in the dusty gloom of Castle Aldrheim, where the Order of
Cicho, bo nam zablokują za to, że krytykujemy.
Ta kooperacja została zablokowana przez ACTA.
Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing
Kurde, niech się akta sama siebie zablokuje.
Ta ACTA została zablokowana przez ACTA.
forever. Melde, je var Vlad, och je var null vampyr.
<laughs> Witam, nazywam się Vlad, jestem tu starszym wykładowcą.
Ni var valda spatsen Havendir och hjälp Odir.
Dobra, zakładam, że widzowie umieją czytać. Mam nadzieję, że założenia są dobre. Jak ktoś nie umie pisać, to niech mi napisze, albo nie, jak umie pisać, to chyba nie napisze.
Nasty Ode, Grimnir Borks, Monster i skogen, Oder hjälp, je Vlad,
To
Czy nie jest
Null
napiszcie mi coś w
pan?
vampyr.
stylu g h w r g h, jak nie rozumiecie, jak nie umiecie czytać.
Ni spatsen Haven.
Dobra. Jedziemy. Tak, teraz poszpanujesz i zobaczymy i poszpanujesz, jaki ty jesteś dobry. Ja jeszcze nawet czarów nie mam. Aha, a ratunku, biją mnie.
Znowu.
Co? Już uratowaliśmy świat? Huh. Ser, co to? Myszy jesteśmy, że tam ser jemy? Kurde, przecież nie gramy chyba w Transformice'a. Dalej, ho, musimy iść na imprezę z okazji uratowania świata.
Pomyliłem się, źle napisałem przywitanie. To źle może wyglądać.
Ogenki desuka?
Surrender!
Niespodzianka.
Vi startade Dunka Dunka redan.
Tak to miało być.
Men jag är rädd att vi har halvt ostar.
O, ser.
Det inte arg.
Co to jest?
Niektórym może się to dziwnie rozumieć.
Engelska bättre klättertorn ju mer ostar.
Aha, a inaczej spację, nie?
Mhm.
Czy jak się pisze T?
Co te? Enter. O ile dobrze pamiętam.
A, Enter.
No, Enter.
Dobra.
<clears throat> A czemu przeminąłeś?
Nie wiem. Enter nacisnąłem po tym, jak to napisałem.
Ut! Spattar en väg upp. Ge vi hål planka.
Ta, może byście mi tu linę zrzucili.
Dobra, to ja streszczę, co się stało. Tamten mag, który mówił, to ja jestem Grimir, uderzył losowo wyrzuconą kulką magii i zniszczył podłogę pod nami.
A i gdyby coś, naciskając banan, możemy ominąć tutoriala, ale jako, że my jesteśmy, nie wiem, czy eko, czy coś, nie będziemy obierać żadnych bananów. Więc przechodzimy samouczka.
Eko. Patrz, magia. Ja przejdę tutaj bez niszczenia.
O, ty to.
A ty musisz niszczyć.
No ty plepsie. Teraz mnie wskrześ, cwaniaku.
Za moment. Mhm.
Aha, no fajnie, to ja sobie poczekam. Dziękuję.
<laughs> Trollololo. Ogólnie pominęliśmy fabułę trochę.
Czemu?
Bo ja miałem uderzyć... Oła. Nie mam czym... Muszę zgasić się. Bo widziałeś, że tam był też taki lampion, patrz.
Co?
I tutaj nie mamy mostu, zobacz.
Aha. <laughs> Dobra, to cofnij fabułę. Czy to ognistym pociskiem musisz? Dobra, jedziemy. Nie ma lipy.
Ja tam się nie moczę.
No, łe, nie ten przycisk.
<laughs> Sam się zabił. Znaczy, nie mogę wskrzesić.
Czekaj, przecież ja prawym używałem, jakim cudem się zabiłem?
Tak. W magice jest taki bajer, że jak jesteś mokry, to nie możesz używać błyskawicy.
A, <laughs> to już wiem, czemu się zabiłem. A tak byś mnie wskrzesił, co?
Nie mogę, patrz, bo nie mamy jeszcze żadnych czarów i na WA mam tylko kombinację.
A to była i spacja. No co za problem.
Nie, to jest tylko kombinacja.
No, kurde. Jesteś cheater. No, ha, fajnie. A mógłbym chociaż bez trollowania raz przejść to?
Dobrze. Jako że robimy to. Daj 5 razy R i Shift R. I Shift prawy. Wtedy masz takie obszarowe.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Shift.
Shift prawy. Wtedy masz takie coś obszarowego. Im mocniej walniesz, tym bardziej na obszar idzie.
Niezłe.
Ja już zapieprzam.
No czekaj, bo ja nie widzę się.
Zabije mnie! Zabiję. <laughs> Żartowałem, że już idzie.
O.
Nie radzę. No dobra.
A idź wać, panie. Masz, lecz się.
Kolega tu ma tendencję do podpalania.
Arkenia, czyli S to jest ciemność, nie? Takie fajne coś.
Mhm, to jest mrok, śmierć.
A mi w instrukcji pisało, że ciemność.
No, mrok, śmierć, mówię, nie?
Kurde, tego hejsta powinni wydłużyć, żeby się długo robiło.
Ej. Odsuń się, odsuń się.
A!
Wina się schajczyła.
Co? Czekaj, jak mamy to otworzyć?
Normalnie miałem czar na pas.
A, wajcha.
Chcesz
Beholder! Przypomina mi to pewną grę. Obserwator? To Beholder był po angielsku. Tarcza.
Chcesz się walczyć?
O, mam tarczę, czekaj, zrobię mu ognistą ścianę. Haha, płoń. Ty, spadło na niego.
Ja go <laughs>
<laughs> Nie wiedziałem, że to można tak przejść. A, dziękuję, dziękuję, to po prostu czekałem na to całe wieki, aż mnie ten... A czekaj, no co ty? Dobra, chodź. Idziemy tej, zanim co znowu mi krzywdę zrobisz, albo ja tobie. No.
Jako że moja postać jest łotrzykiem, przyjmuję ładniejszą postawę.
Wow! Ni rappa!
Jest w męskich kolorach.
Gissa inte tittar ner i Fritzl.
Nie jak ten czerwony.
Ni vet, vissa tittar.
Moim zdaniem straż na podłogę.
Gissa ni missa. Anywho, sen pop fell night, det var nog bra om ni tar
Czemu trzymasz kuszę do tyłu?
No bo jestem łotrzykiem.
nidu.
Czemu trzymasz miecz? Jak jesteś magiem?
Nie wiem. O, jakieś postępy znowu mam.
Det var superbäst ni spatsen nu innan vi har Arkidance.
Ty znowu? Czy już grałeś w Magickę?
Co?
No i coś jesteś podejrzany.
No nie no, grałem na singlu, żeby nie lamić tu ciągle. No idź mi. Zobacz jaki mam super czar. O, widzisz? A! Ty!
Jeśli będziecie grzeczni, powiem wam, jak się robi coś takiego ładnego. Że zabija każdego.
Aha. Wiesz co, jak widzowie będą grać też 40 godzin, to myślę, że sami zauważają. Kurde, sam zapomniałem, jak to się robiło filenie.
Oj tam, oj tam.
Filminko. Tak, piękny zameczek. Wywalanie na pulpit. Czarne wywalanie na pulpit.
Patrz, to jest dobre.
Nie, nie, nie na mnie! Idź mi.
O, maga wywaliło. Bo to jest losowe...
Okej. Co ty robisz?
To jest wywalenie na pulpit. Ono działa tak, że <laughs> zabija losową osobę na mapie.
Aha, tylko fajnie, że mnie ciągle zabija.
Nie, widzisz, że już wywaliło magów wszystkich?
Idź mi. A!
Masz farta, bo chciałem walnąć wywalenie na pulpit.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy. Nie trolujmy się. <laughs> Sherlock Holmes, oczywiście.
Ja mam 13 na 14.
Tak, jeszcze się sam zabiję zaraz. To ty tam sobie siedź na tym pulpicie. Łe.
Mam ładną tapetę. Z Anonymous.
Co?
No, mam ładną tapetę na pulpicie. Z Anonymous. Bierzesz kostur? Białego maga?
Puszczanie pary? Czekaj, chcę cię wskrzesić. Ożywianie. <laughs> Czemu padłeś?
Bo byłem mokry i...
No! No nie troluj mnie!
W końcu zabiło ciebie, nie mnie. Tam. Wtedy.
Czy można bez ciebie przejść do następnej części mapy?
Tak, ale wskrzesi mnie w jakimś momencie. Idzie.
Dobra. To poczekam, bo ja chcę trochę poprzechodzić grę.
Tak. Zabij się na schodach.
A, co jest?
Dobra, odpuść mnie, ja już będę grzeczny. Może.
Czekaj.
Ma manekiny i znęca się nad zwykłym magiem. Podchodź.
Masz. A! Au! A. <laughs> O.
And a very trooper can travel the bra.
<laughs> Z łosiami jest też jeden achievement związany. King's Quest. Chyba mi nic nie zrobiło. Tape, tape, tape. Zwiesiłem się. Zabij mnie.
Po co?
Się zwiesiłem. Mogę się tylko teleportować do tyłu.
<laughs> Dobra, nie trolujmy się. Bo zaraz mi się pojawi achievement jakiś pewnie. <laughs> Za trollowanie, jak się domyślam. No!
Wiesz, nie? Tak jak ci mówiłem. Tarczę.
No, chyba nie to.
Wiesz, chyba zrobię to przez ciebie. Weź się utop.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tarcza, szmato. O.
Trzymali mnie do wody prawie. Do mnie narzeka na trollowanie. Weź.
No bo ty mnie ciągle zabijasz. Pleb się.
Taka klasa. Ta klasa jest do zabijania.
Co robi?
To jest... Ej, utop.
Wow, wow, wow!
<laughs>
<laughs>
Znowu.
Dobra. Nie. <laughs> Dobra, przechodzimy jeszcze raz.
Dobra.
To było takie, powiedzmy, trollowane przechodzenie.
Rozgrzewka. Dobra, dawaj teraz tu. Nie.
Jedziemy?
Tam, żebyś wbił achievement.
Coś mnie goni! Coś mnie goni!
Tak, twoja magia.
Aha, dobra.
No, wieś? Tak, biegaj po schodach.
Czemu nie? Cześć, znęcę się nad manekinami. Niuch, niuch, niuch. No, wyleczyć cię nawet nie mogę. Czekaj.
Trudno.
Wasz, idź się wylecz. No może ci się tak tarcza skończy, co?
<laughs> Odbił się.
Oh, and a very trooper can travel the bra.
Wiesz, że sam się uderzyłeś, nie?
Co?
Sam się uderzyłeś.
Ah, Jene, the bar spots a norit.
Dobra.
The pass a vatter.
Lecimy. Jak najlepiej zamrozić to jezioro?
R, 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 R. Samerki?
Tylko dawaj na shifcie R.
Aha.
Albo możesz biegać jak ja. Hardkorowo.
No dobra. Księga. Smar. No o, fajnie.
Tak wygląda smar. Dzieci. Tak wygląda, jak ja się topię.
No. Idź się utop. Czemu taki wolny jestem? O. No, tak, fajnie. Jeszcze raz przegramy. Weź ty przestań trollować.
Jakby coś tam widać na górze, jest księga.
Aha, i co to? Aha, to jest na tym moście śmiesznym.
Nie będę spoilerował. Tak, nie będę spoilerował, jak ją zdobyć. Dowiecie się w odpowiednim odcinku.
Dobra. Ponieważ już mam dość przechodzenia jednej ten. Ej, zaklinowałem się.
Oh, and a very true I can travel abroad.
Dobra, idziemy po ten czar.
Dobra.
Ty jesteś taki szybki.
No nie trój mnie.
Zobacz. Człowieku, nie strzelaj kulami lodu. Ja tu robię nam most.
<laughs> Wow.
Ja się mogę teleportować, nie wiem jak ty.
A idź mi, trollu.
Dobra, koniec. Ostatnie trollololo. Możliwe.
No bo się znowu zabijemy i będziemy przechodzić godzinę jeden odcinek. Gdzie nic nie zrobimy.
Daj sobie osłonę na lód, ja będę kastował.
Czekaj, osłona na lód, to jest to, to.
Wystarczy RE i na siebie rolką.
Aha, dobra, dzięki.
Powodzenia.
Co ty zrobiłeś?
Teleportowałem się.
Dobra, to ja będę musiał most zrobić.
Pomogę ci.
Znowu pewnie się zamroziłem. A nie.
Nie możesz się zamrozić, jak masz osłonę na lód. Nie wbiegaj we mnie, jakbyś mógł.
A, mam taki pomysł. Weź osłonę na... A, czekaj. Wow, nie to.
Zabijesz się zaraz.
Czekaj, bo nie nacisnąłem E. <laughs> To jest tarcza. O. I teraz spróbuję się trafić. Dobra, nic mi to nie robi. No!
Ale chciałem stestować.
Weź wyłącz te kolce.
Chciałem stestować, czy to ci coś robi. Ale to jest moja najsilniejsza broń. A pamiętaj, nie przejmuj się.
Czekaj, wiesz co chcę zrobić? Bo pamiętasz, jak biegałem z haste'em i nawalałem, kiedy my graliśmy bez nagrywania ten z tych kuli ognistych, to zawsze cię zabijałem. Żebyś przy takich akcjach zawsze brał tą tarczę, okej? Na kamień i ogień, okej?
To i tak nic nie da, bo to i tak nic nie da ogólnie.
Czemu?
Patrz.
Patrz. Dajesz se i teraz jedziemy.
Ty.
No. Daj se, to ci da.
Teleportowałem się.
Gdzie się teleportowałeś?
<laughs> Pod ciebie. Nie, to się nie opłaca. Ja ci polecam atakować z wody i lodu. Patrz. Przykładowo QS.
Wow! Łe.
Nie.
Dobra, to trzeba to coś rozwalić. Lecimy. A, czekaj, to jest coś po lewej. Chyba. Co robisz?
Podpisuję koledze. Bo nie wszyscy wiedzą, że nagrywamy teraz.
Okej.
Jako że zaczynamy nową serię Lets Play.
Co? Biegasz za szybko. Łe. Za szybko biegasz. No, już lepiej. Czemu się nie mogę leczyć?
Bo masz zbroję.
Przy zbroi nie mogę się leczyć?
Nie. Musisz ją zdjąć.
Aha, a coś mi da... Aha. Bardzo śmieszne.
Ej, zauważ, że biegasz z mieczem, który ma kamień na sobie. Ten twój miecz bardzo,
Fajny mam miecz.
bardzo świetnie wygląda.
Czekaj, weź D, F, E i na siebie. No i lecimy. I teraz z ognistych kuli będę napierdzielał.
Pokaż mi to. Czy to mi daje osłonę na ogień. Ale wtedy nie mogę tak zabijać, jak wiesz.
Ale sam się nie zabijasz wtedy. Jeszcze raz użyję. Jeszcze raz haste'a.
No ja sam siebie też nie nazywam. Sam siebie też nie zabijam.
Co się nie zabija?
No jak biegam lodową zbroją, to się nie zabijam, wiesz?
No się tak muzyka fajnie zmienia, kiedy jest bitwa, nie?
Tak. O, patrz teraz. Jako że jestem sadystą. Nie on buzi buzi.
Won ode mnie, bo cię zamrożę.
Tuli tuńczyk.
Ah, Helde, Björn, Modig Karl.
Ej, dasz mi zabić trolla, bo ty wiem, że masz go na kilka hitów. Mogę ja zabić?
Ta.
Daj mi to przyjemność i sobie popatrz.
Ta, a ja zabiję kapitana. Taki spoiler, jeśli nie
Ej, zaklinowałem się!
<laughs> jeśli kapitan przeżyje, odda nam swój topór. Jeśli go zabijemy i tak. To będzie.
Go też odda? Czekaj, muszę się zabić. Dobra, wskrześ mnie. Dziękuję. Zabijesz kapitana?
Już dawno. Jak widzę, troll
Dobra, to umrzyj, a ja sobie zabiję trolla.
się nudzi.
Tak, tak.
To ja może mnie wskrzesisz, bo jak troll cię zje, to wiesz.
I jedziemy. Głupio.
Zabijesz więcej ludzi niż trolla.
No bo ja wiem.
1K troll, please.
Łe, no coś zeskipowałem.
Ta. On mówił, że o nie, kapitan nie żyje. I tu masz topór kapitana, jak chcesz.
Poziom ukończony!
Magia. Przeszedłem przez ogień, się nie palę.
Haha.
Się spalił.
Dobra, no to to jest koniec pierwszego nieogarniętego odcinka, gdzie się trolujemy co chwilę.
And so our young and bold wizard set forth on their quest, guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a vampire.
W następnym odcinku myślę, że już mniej będzie tego, chociaż znając Leosia pewnie nie. Ale i tak zachęcamy do oglądania następnych odcinków. No to do zobaczenia wszystkim. Cześć! Pożegna się jeszcze.
I czołem.
As they approached Fornskugger Forest, it became clear
No dobra, no to
Sayonara.
that there was evil afoot.
czołem, uchem. Sayonara.